Moi drodzy, ostatnio mnie wiele osób zapytało po wakacjach: Pani Agnieszko, a Pani jak tak wraca z takiej podróży długiej, to co Pani wchodzi do domu, jest głodna i co Pani robi wtedy? Bo my to pizza. A ja Wam powiem tak, jak ja bym po podróży, a teraz wracałam naprawdę z Indonezji, to jest kawałek, trzeba przelecieć, parę godzin dobrych, naście. I jak ja bym sobie zapodała po tym całym dniu jedzenia byle czego, jeszcze pizzę, to ja bym miała wrażenie, że dobiłam umarłego. <laughs> Więc u mnie tak nie jest. Ja wręcz sobie myślę, co zrobię zdrowego i bardzo często jest to zupa, bo chce mi się czegoś płynnego, taka jestem już odwodniona i chce mi się czegoś takiego zdrowego, żeby się wzmocnić. I no co? No nie idę na zakupy na mój ekstra ryneczek, tylko schodzę na dół do sklepu i szukam jak najbardziej zdrowych opcji. I to jest super pomysł dla Was, bo nawet jeżeli nie wracacie z podróży, to może Wam się zdarzyć, że będziecie chcieli coś bardzo prostego, bardzo szybkiego i bardzo zdrowego ze sklepiku tam obok. Więc zrobię Wam dzisiaj zupę warzywną ze szpinakiem. I do tego potrzebujecie tak naprawdę iść do działu z mrożonkami i uwaga, często te mrożonki są dużo lepsze od spryskanych hiszpańskich warzyw, więc nie obrażajmy się na mrożonki. I kupuję sobie wtedy tak, co jest? Szpinak. Zawsze mam jakiegoś pora w lodówce, a nawet jak go nie ma, to i tak z reguły jest w moim maleńkim na dole sklepiku. Zawsze jest ziemniak, zawsze jest spory, jakieś tam warzywka takie rosołowe, jak ja to mówię. I słuchajcie, więc tak, kupuję w mrożonkach szpinak, albo kupuję jakąś taką mieszankę warzywną jedną, albo kupuję brokuła, bo my akurat lubimy, i kupuję albo groszek, albo marchewkę z groszkiem, co jest. Więc kupuję sobie takie 3 torby warzywne, pora i jeden serek. I to wszystko. Zajmuje mi to naprawdę 10 minut. I co robię? Kroję sobie plastry na maśle klarowanym albo oliwie. Daję takie grube kawałki pora. Całego nie dam. Chwilkę to smażę i już sobie wyjmę. Z całości nie zrobię, słuchajcie, bo nie mam zapotrzebowania dzisiaj na taką ilość zupy, więc... A jutro mam gości, więc jutro zrobię więcej, ale włożę sobie tutaj kilka różyczek brokuła. Zobaczcie, jaki ten brokuł jest fantastyczny, odmrożony. Naprawdę, nie mam mu nic do zarzucenia.
Kto lubi marchewkę z groszkiem? Ziemniaczki, marchewka z groszkiem i kotlecik. Kto wie, ten wie. Więc napiszcie mi pod spodem, kto lubi, kto nie lubi. A wiecie, jak tak sobie wracałam, to wiecie, każdy chyba tak ma, że jak sobie tak wraca te tyle godzin, to sobie tak myślę. Oprócz tego, co zjem, jak wrócę, no ale to jest taka opcja, że nie mamy wyboru za bardzo, co zjemy, tak? Bo nie mamy nic w lodówce. Ale zawsze mi się po takich dalekich wojażach marzy prawdziwy polski obiad. I tak jak byłam w tym samolocie, leciałam już z 9. godzinę, to sobie fantazjowałam na temat dewolaja ociekającego masełkiem, puree ziemniaczane z koperkiem i mizeria. Ale marchewka z groszkiem też by się nadawała. Więc takie miałam marzenia. Jeszcze ich nie spełniłam, słuchajcie. Mam w Warszawie taką swoją ulubioną restaurację z polskim jedzeniem. Tak, zdarza mi się iść do restauracji, zdarza mi się. Nie tylko gotuję. No i tak się do niej wybieram, ale ja muszę mieć taką okazję, no musi być to co najmniej niedziela, bo tak nie idę, wiecie, z głupia frant do restauracji, no muszę mieć jakąś okazję. Więc wybieram się w ten weekend, w tą niedzielną i normalnie bym to kompotem jeszcze popiła. Więc jeśli mnie pytacie, do jakiej chodzę, nie powiem Wam, bo ona jest droga. No albo Wam powiem, ale przepraszam za ceny, które nie są moje. Nie wiem, czemu są takie ceny, wiem czemu. Oni są w super drogiej lokalizacji, bo oni są na placu Piłsudskiego w Warszawie. To jest najdroższe w ogóle, wynajem tam lokalu to jest jakiś w ogóle kosmos. Więc chodzę do restauracji, która się nazywa U Wieniawy i to nie jest reklama, pozdrawiam. Robią najlepsze polskie jedzenie, chociaż dawno temu byłam w restauracji Różana i też było dobre, ale tej Różanej jest już tak bardzo, ale trzeba się ubrać i wszystko. No i jest jeszcze dom, stary dom na Puławskiej, też jest dobre, też jest dobre. Ale jakoś tak lubię do tej Wieniawy chodzić i nie mają nic wspólnego z tą aktorką. Po prostu myślę, że właściciel jest Wieniawa na nazwisko. Nie wiem, pozdrawiam serdecznie, bardzo lubię. I słuchajcie, tutaj mamy te warzywa i został nam szpinak, oczywiście. I dużo szpinaku, słuchajcie, nic mi nie mówicie, że nie lubicie, bo ten szpinak w połączeniu z tym serkiem będzie doskonały. I w ogóle jak on pięknie wygląda. Zobaczcie, kolor, struktura. Wspaniały jest ten szpinak. Możecie tu sobie dodać oczywiście ząbek czosnku, jak ktoś woli. No ale jak tak robimy coś w 5 minut, to ja tu nawet nie dodaję kostki, bo ona będzie pełna smaku, ta zupa, i ja nie dodaję kostki. Po co mi ta chemia? Nawet w najlepszej kostce świata.
Jak to jest zupełnie zbyteczne. I wiecie co? Jeszcze Wam coś powiem. Mam z poprzedniego przepisu kawałek cukinii. To jest ponadprogramowe, ale nie chcę, żeby się zepsuła, więc ją tu dokroję. I tym sposobem, zobaczcie, mamy zupę na detoks, na kolację. Możecie dzieciom zrobić grzaneczki, nie wiem, podsmażyć kurczaka. Możecie dużo rzeczy zrobić. A przy okazji macie dla siebie fajną, zdrową zupę. Zalewacie po prostu to wodą. Sól, pieprz. Gotujemy chwilunię. Miksujemy, dodajemy serek i to wszystko. Wiecie, jaka będzie pyszna? Ekstra. Widzimy się za chwilę. I słuchajcie, teraz sobie ją po prostu solicie do smaku. Jest cudownie zielona, nie bura, cudownie zielona. Zielonej zupy nie gotujecie pod przykryciem, pamiętajcie, bo ona wtedy traci kolor. I teraz, w zależności jak lubicie, ja lubię mocno kremową, więc nie oszczędzam na białym kremowym serku. Ale to jest jedyna kaloria w tej zupie, więc bez przesady. I teraz miksujemy. I moi drodzy, teraz tak, jeszcze dosolę, bo jest mało soli, ale w smaku jest, słuchajcie, cudowna i nawet będziecie zdziwieni, że jest tak pyszna, naprawdę. Jest tak pyszniutka. I teraz słuchajcie, ja sobie tutaj wleję na próbę troszkę, bo jest bardzo gorąca. I tak, możecie sobie, jak macie, nie wiem, posypać fety jeszcze. O, mi z poprzedniego przepisu zostało trochę mozzarelli startej. I słuchajcie, ja sobie to wymieszam. Ser się troszkę ciągnie. I tak, nie mam ziemniaków, mam tylko warzywa, pora, szpinaku dużo, przepięknie zielona. Taka idealna, o Jezu, jaka pyszna. Słuchajcie, ta marchewka z groszku dodaje lekkiej słodyczy, w ogóle groszek dodaje słodyczy. I naprawdę zachęcam Was do tej zupy, bo i macie tutaj białko, i macie bardzo dużo, dużo witamin, i szybko, i zdrowo, i lekko. A jeszcze jak zjecie to bez chleba, to naprawdę będzie super. No i jakby mnie ktoś pytał, Pani Agnieszko, co Pani je po takiej długiej podróży? Co mam odpowiedzieć? Zupę szpinakową, warzywną? No tak, no oczywiście, że tak. I ze smakiem wielkim po tej całej rozpuście wakacyjnej, więc jak będziecie wracać z wakacji któregoś dnia, to pomyślcie o mnie i zaoszczędzicie. Dzięki za dzisiaj, zapraszam do kolejnego przepisu. Tutaj. <laughs>